Egzamin maturalny z fizyki, maj dwa tysiące dwudziesty drugi, poziom rozszerzony. Zadanie numer siedem. Jest to zadanie z pola grawitacyjnego. Podczas misji badawczej o nazwie Stereo dwie sondy A i B poruszają się po orbitach dookoła Słońca jedynie pod wpływem jego grawitacji. Przyjmij, że sonda A porusza się o, po orbicie kołowej o promieniu R A, a sonda B porusza się po orbicie kołowej o promieniu R B. Okres obiegu sondy A wokół Słońca wynosi trzysta czterdzieści cztery doby T A. Obie sondy oraz Ziemia obiegają Słońce w tę samą stronę, a ich orbity leżą w jednej płaszczyźnie. W pewnej chwili T zero sondy A i B, Ziemia oraz Słońce ułożyły się wzdłuż jednej prostej, tak jak to widać na rysunku. No i polecenie pierwsze. Oblicz okres T B. Okres obiegu sondy B dookoła Słońca. Najpiękniej zachowanie się ciał poruszających się wokół Słońca opisuje, najpiękniej, ale jednoznacznie, trzecie prawo Keplera. To, co pojawiło się na ekranie, to jest trzecie prawo Keplera. To jest screen tego, co otrzymali maturzyści w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, maturzyści z fizyki, wchodząc na salę egzaminacyjną. Jest to trzecie prawo Keplera. Dopasujmy je do naszych danych. A więc stosunek T A, stosunek kwadratu okresu obiegu sondy A wokół Słońca do sześcianu jej odległości od Słońca, od Słońca R A jest stały. Jest taki sam jak w przypadku sondy T B. Przyjrzyjmy się danym. W tym równaniu znamy wszystko poza T B. Wyznaczamy T B, podstawiamy podkreślone na czerwono przeze mnie dane i znajdujemy, że jest to trzysta osiemdziesiąt osiem dób ziemskich. Polecenie drugie. Oblicz miarę kąta alfa między promieniami wodzącymi sondy A oraz Ziemi po roku ziemskim od chwili T zero, tak jak to pokazuje rysunek drugi. Zwróćmy uwagę, na początku wszystkie ciała znajdowały się na jednej linii prostej i z tego punktu, oznaczonego tutaj dla Ziemi Z, ruszyły Ziemia po swoim, po swojej orbicie, po swoim okręgu oraz sonda A po swoim okręgu. Ponieważ sonda A znajduje się bliżej, Słońca i jej okres jest równy trzysta czterdzieści cztery doby, a Ziemia ma okres dłuższy, to po jednym roku ziemskim Ziemia wróci do położenia początkowego, a sonda ją wyprzedzi i znajdzie się w punkcie A. Wprowadzam swoje oznaczenia. R A, odległość sondy A od Słońca. A zero to chwila początkowa, punkt położenia sondy A w chwili początkowej. Delta A to długość łuku A, A zero to ta droga będąca różnicą między drogą przebytą przez Ziemię, a drogą przebytą przez sondę A. No i z czego skorzystamy? Skorzystamy z definicji kąta w mierze łukowej. Kąt w mierze łukowej, miara, miarą tego kąta jest stosunek długości łuku do promienia okręgu. Delta L, zgodnie z tym, co powiedziałem, będzie równe różnicy drogi, jaką przebyła sonda A, a sonda A przebyła, tak popatrzymy, to trzysta sześćdziesiąt stopni plus kąt alfa. Przedstawiam ją iloczynem prędkość V A, czyli prędkość sondy A, razy okres Ziemi, czyli trzysta sześćdziesiąt pięć dób, minus droga przebyta przez sondę, będąca jej długością jej yy, orbity dwa pi r ze wskaźnikiem A. No i oczywiście to do R A stosunek. Rozpisuję prędkość sondy A jako stosunek drogi, którą ona przebywa w okresie T A. Ta droga to dwa pi r ze wskaźnikiem A przez T A. Teraz przyjrzyjmy się temu, co tutaj mamy. Mamy tak, dwa pi, można je wyciągnąć przed nawias, a ponadto R A w liczniku w obu wyrażeniach występuje i w mianowniku. Upraszczamy przez R A i znajdujemy taki stosunek. Okres obiegu Ziemi wokół Słońca to trzysta sześćdziesiąt pięć dni. Okres obiegu sondy A to trzysta czterdzieści cztery doby. Dzielimy to przez siebie, postawiam te dane i znajdujemy, że kąt alfa to wyprzedzenie sondy A przez, yy, wyprzedzenie Ziemi przez sondę A jest około trzydzieści osiem setnych radiana. I ostatnie polecenie w zadaniu siedem, polecenie trzecie. Dokończ zdanie, zaznacz właściwą odpowiedź spośród podanych. Iloraz V A do V B, czyli stosunek wartości prędkości liniowej sondy A do wartości prędkości liniowej sondy B, wynosi w zaokrągleniu do dwóch miejsc po przecinku A, B, C lub D.
No jeśli tak, to zabieramy się za stosunek. Otóż co to jest ten stosunek V A do V B? Rozpisuję prędkość V A i V B. Prędkość jest to, prędkość liniowa jest to stosunek przebywanej drogi do czasu. Długość okręgu dwa pi R A, sonda A przebywa w okresie T A, a sonda B dwa pi R B przebywa w okresie B, T ze wskaźnikiem B. dwa pi można uprościć i otrzymujemy iloczyn takich dwóch ułamków. Przyjrzyjmy się danym. Tu u góry mamy na czerwono podkreślone te trzy wielkości, czyli R A, R B oraz T A, a T B obliczyliśmy w poleceniu pierwszym. Ono znajduje się tu. Podstawiamy te trzy podkreślone na czerwono zależności oraz obliczone T B i znajdujemy, że jest to około jeden i cztery setne, czyli odpowiedź D.